Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda. Na samym początku chciałam Wam z głębi serca podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Dziękuję szczególnie tym, którzy wracają i są ze mną od samego początku. Zachęcam Was do tego, jeżeli to, co mówię, z Wami rezonuje, odpowiada Wam, daje Wam do myślenia, do zasubskrybowania kanału bądź pozostawienia po sobie znaku w postaci kciuka w górę bądź komentarza. A jeśli z Wami to nie rezonuje bądź się z tym nie zgadzacie, to też będę wdzięczna za Wasz komentarz, bo w ten sposób wy dajecie mi do myślenia, tak? Oczywiście ja mogę się z tym zgodzić bądź nie, tak, jak, tak samo jak i Wy. E, kochani, idziemy dalej. Hmm. Może jeszcze powiem, że wiem, że miałam być wczoraj, ale wczoraj nie dałam rady. Ale jestem dzisiaj i też mam dla Was taką informację, że prawdopodobnie w najbliższym tygodniu film pojawi się nie w środę, a w czwartek. Ale na pewno będzie. Tylko nie jestem pewna, czy dam radę po prostu w środę. Ale jeśli nie będzie mnie w środę, to będę na sto procent w czwartek. E, kochani, czwarte prawo. Prawo to się nazywa prawem korespondencji bądź prawem lustra. O co tu chodzi? Prawo to ujawnia lustrzaną relację między różnymi płaszczyznami, zarówno tą fizyczną, jak i mentalną i duchową. Żeby to głębiej wytłumaczyć, wszystko, co obserwujemy w naszym zewnętrznym świecie, powracające okoliczności, wydarzenia w naszym życiu, stan chaosu bądź niepokoju, jest odzwierciedleniem naszego wewnętrznego świata. Działa na zasadzie jak na górze, tak na dole, jak wewnątrz, tak na zewnątrz.
Co oznacza, że nasze zewnętrzne okoliczności nie są przypadkowe, lecz są bezpośrednio związane z naszym wewnętrznym stanem. Nasze myśli, przekonania, emocje są odzwierciedlane w naszych zewnętrznych okolicznościach, w naszych zewnętrznych doświadczeniach. E, jakby to dać Wam na przykładzie? Mm, dam Wam na swoim przykładzie. Ja przez całe życie przyciągałam do siebie partnerów, którzy po pierwsze cały czas miałam poczucie braku akceptacji. Czułam, że muszę udowadniać, że jestem wartościowa, że dawałam po prostu z siebie więcej niż musiałam, żeby w jakiś sposób udowodnić, że jestem warta tego, żeby ze mną być. I ostatnia moja relacja, to już było jak ja zaczęłam pracę z rozwojem osobistym, jakiś rok po tym myślałam, że już jestem gotowa, że już dużo rzeczy sobie przepracowałam, ale ona pięknie mi pokazała, ponieważ najlepszym lustrem dla nas są ludzie. Relacje z innymi nam bardzo ładnie pokazują, szczególnie jeżeli spotykamy kogoś, z kim jesteśmy w bliższej relacji. Bo jeżeli to jest tam, wiecie, jednorazowa sytuacja, no to nie, ale jeżeli trafiamy na przykład, no nie wiem, z jednego miejsca pracy do drugiego, pra- do, do drugiego miejsca pracy i trafiamy cały czas na ten sam rodzaj ludzi, to znaczy, że my do siebie przyciągamy to. I ta relacja mi pięknie pokazała to, że ja nie akceptuję siebie, że uważam, że nie zasługuję. No ponieważ nie akceptuję siebie, no to nie zasługuję na, na miłość, na, na to, żeby spotykało mnie dobro w życiu, na to, żeby mieć dobrą relację, być doceniana w związku, żeby czuć się kochana i zaopiekowana, tak? I oczywiście jak ta relacja się skończyła, nie skończyła się zbyt fajnie, to no na początku czułam ból, no bo to jest, to jest normalne, tak? Poczułam się zraniona, e, poczułam się potraktowana niesprawiedliwie, poczułam, że ja dawałam z siebie tak dużo, a nie dostawałam praktycznie nic w zamian.
A jeszcze zostałam potraktowana jak wróg publiczny numer jeden. Ale kiedy usiadłam sobie na spokojnie z tym wszystkim, to dziś czuję się wdzięczna za tą relację. Dlaczego? Dlatego, że mi właśnie pokazała, że problem nie tkwił w tym człowieku. Znaczy, oczywiście on zachowywał się nie tak, jak powinien, tak? Ale problem nie tkwił w nim, tylko problem tkwił we mnie. I wtedy zaczęłam bardzo mocną pracę nad samoakceptacją, nad polubieniem siebie. Bo najpierw zaczęłam od polubienia siebie, bo gdzie tu mówić o kochaniu siebie, jak, e, że tak powiem, uważasz, że na nic nie zasługujesz, tak? Więc najpierw polubienie siebie, no akceptacja, no to robi niesamowitą e, robotę w kwestii, że w momencie, kiedy zaczynamy akceptować siebie takim, jakim jesteśmy w danej chwili, to okazuje się, że jesteśmy wystarczająco dobrzy na ten moment, w którym jesteśmy w danej chwili, żeby zasługiwać na wszystko dobre, co się w naszym życiu dzieje, tak? I ja sobie dałam czas na to, żeby siebie pokochać, żeby mm, naprawdę obdarzyć się taką prawdziwą miłością, bezwarunkową. Bez znaczenia ma to, czy ja popełniam błąd, czy nie popełniam błąd, bo błędy popełnia każdy. Nie ma osoby, która nie popełnia błędów. Tylko to my nadajemy tym błędom znaczenie. Możemy potraktować ten błąd jako porażkę, a możemy go potraktować jako lekcję. I kiedy zaczęłam nadawać swoim błędom właśnie znaczenie lekcji, przestałam, taki ogromny ciężar zszedł ze mnie i było okej, dobrze, no to dobra, no to ja, wynika to z tego, że ja po prostu czegoś nie wiem. To co ja potrzebuję zrobić? No, potrzebuję się dowiedzieć, jak zrobić tak, żeby więcej tego błędu nie popełnić. I to prawo uczy nas, że zmieniając nasz świat wewnętrzny, możemy zmienić nasz świat zewnętrzny. Bo ja już Wam o tym mówiłam, ale przez dziewięćdziesiąt pięć procent naszego czasu myślimy automatycznie, a ponieważ mamy myśli automatyczne, czyli nie zdajemy sobie z nich sprawy, podejmujemy na automacie swoje wybory, a jak podejmujemy te same wybory, no to mamy te same doświadczenia, jak mamy te same doświadczenia, to mamy te same emocje. I nie jesteśmy w stanie wyjść z tego błędnego koła.
Więc pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, co jest tu, na czym ja skupiam przez większość czasu swoją uwagę, o czym ja myślę, czy moje myśli są pozytywne, czy negatywne. A jeśli są negatywne, to żeby je zmienić, dajmy sobie na to taki przykład. Ja to często robiłam, bardzo często to do siebie na przykład mówiłam, ale jestem głupia. Jak popełniłam jakiś tam błąd, czy nie wiem, z czymś się pomyliłam, czy cokolwiek. Boże, ale jestem głupia. I wystarczyło, że kiedy się łapałam na tym, to zmieniałam, nie, to nie jest prawda. Jestem mądra, jestem inteligentna. Chodzi o to, żeby w momencie, kiedy złapiemy się na negatywnej myśli, albo że nie mogę czegoś zrobić, albo nie potrafię czegoś zrobić, e, albo przytrafiają mi się tylko złe rzeczy, zmienić to na pozytywny od razu, momentalnie i powtarzać sobie tą pozytywną myśl jak mantrę. Skupić się na, pozyt- na, na powtarzaniu tej pozytywnej afirmacji, bo to się staje naszą afirmacją. E, czyli jeżeli na przykład pojawia nam się, e, nie potrafię tego zrobić, potrafię zrobić wszystko, czego zapragnę. Ja potrafię zrobić wszystko, czego zapragnę. I, po- i powtarzać sobie to wciąż, aż wasz umysł to sobie zakoduje. To jest trzydzieści dni. I jak będziecie się za każdym razem, jak będziecie się łapać na takiej myśli, to powtarzacie sobie, ja potrafię zrobić wszystko, czego chcę. I w ten sposób, jak zmieniamy nasze myśli, zaczynamy dokonywać, kiedy się zakoduje to, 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 to nowe przeświadczenie, bo w ciągu trzydziestu dni budują się nowe połączenia neuronowe w naszym mózgu. I kiedy to połączenie już się za... powstanie, to wtedy, wiecie co, to się tak zauważa nagle w życiu, że do tej pory robiłam tak, a dzisiaj robię inaczej. Ja na przykład swego czasu byłam okropnym oklętusem. Okropnym. Ja bardzo dużo klełam i nie trzeba było dużo, żebym odpalała w gniewie. Po prostu wybuchałam jak wulkan. Ja jestem z trygonu ognia, jestem strzelcem, więc jestem najbardziej ognistym znakiem. I ten ogień we mnie odpalał po prostu z automatu. I kiedy zaczęłam nad sobą pracę i przez ten cały czas nad sobą pracowałam, to w zasadzie dopiero po jakichś trzech czy czterech miesiącach podczas rozmowy z moją liderką yy, uświadomiłam sobie, że ja już nie pamiętam, kiedy ja wybuchłam gniewem. Nawet jak się zdarzała jakaś, wiecie, sytuacja, która normalnie mnie irytuje, to ja po prostu ją puszczałam, po prostu nie reagowałam na nią, nie było potrzeby reakcji na nią.
E, nagle przez to, że przestałam gdzieś w sobie odczuwać ten gniew, ten gniew się ze mnie uwolnił, wyszedł ze mnie, to przestałam też przeklinać. Nawet jak mi, wiecie, no normalnie, no w normalnym życiu, nie? Jak coś tam nam nie wyjdzie, to nam się zdarza przekląć. Nie, ja nawet teraz tego nie robię. Nawet w takich, takich trywialnych sprawach, żebym sobie tam przekleła. Się uśmiecham wtedy, jak mi coś tam nie pójdzie. Mówię, okej, dobra. Magdalena, weź się za siebie i zabierz się do roboty. Na tej zasadzie. Dlatego ja jestem naprawdę żywym przykładem na to, że zmiana swoich myśli o mnie samej zmieniła mój sposób zachowania. Ja mam w sobie naprawdę ogromny wewnętrzny spokój. I to nie jest to, że ja nie mam problemów, bo ja mam masę problemów. E, I teraz się skupiam na sferze finansów w swoim życiu, żeby przeprogramować w swojej głowie wszystko to, no bo finanse dają nam poczucie bezpieczeństwa, tak? I, i pracuję bardzo mocno na tym, ale ja wiem, że to przyniesie efekt, tak? Że prędzej czy później zacznie się to przejawiać w moim zewnętrznym życiu, że będę miała tą stabilność finansową i to poczucie bezpieczeństwa finansowego. Ale mówię, zacząć trzeba najpierw od siebie, od tego, co jest tu. I najlepiej zacząć najpierw nad własnym obrazem siebie, stworzyć taki obraz siebie, który jest dla nas dobry. A potem możemy sobie uzdrawiać spokojnie wszystkie sfery życia. Bo one się zaczną powoli uzdrawiać, jak zaczniemy uzdrawiać swój własny wewnętrzny obraz, tak? Kochani, ja myślę, że to, co bym Wam doradziła, to rozejrzyjcie się to, co się przydarza w Waszym życiu. To czy na przykład trzymają się Was pieniądze, jak się zachowują w stosunku do Was ludzie i zajrzyjcie w głąb siebie, co Wy w tym temacie myślicie, jakie macie przekonania, bo wtedy można zacząć je zmieniać. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam naprawdę wspaniałego tygodnia, pełnego radości, pełnego dobrych chwil i cudownych doświadczeń. Widzimy się w środę bądź w czwartek. Do zobaczenia. Pozdrawiam.